A dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem do pana Marka?
Tak.
No, masz 38 lat, co nie?
Tak.
No ej, bo wiesz co, chciałbym się z tobą umówić, wiesz, tam na jakiś fetysz, sikanie do buzi i w ogóle. Da radę?
Zielone.
No bo ty z Częstochowy, tak?
Tak.
Kociaczek, mrał. A powiedz mi, ile bym ci musiał za taki fetysz zapłacić? To?
Halo?
No, halo? Słyszysz mnie?
Jak słyszę?
No, ile bym ci za taki fetysz musiał zapłacić? Jak nic.
No nic.
A ty z Częstochowy, tak?
Tak.
No weź mi jeszcze podaj tam ulicę, nie? I w ogóle powiedz, czy masz wolną chatę.
A skąd w ogóle jesteś? I skąd w ogóle masz mój numer?
Proszę?
Skąd w ogóle masz mój numer?
No ja w ogóle tak jestem z Częstochowy, nie? A twój numer mam z muru tam w Częstochowie, na murze jest napisane.
Skąd? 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 Gdzie?
Na murze pisał w Częstochowie.
Ale gdzie?
No, w ogóle, proszę?
Ale gdzie? Ale gdzie pisałem?
Tam, na północy, jak masz osiedle, wiesz gdzie jest, nie?
Gdzie? Tam gdzie?
No mówię ci, wiesz gdzie jest osiedle północ? Na północ, no, koło pętli tramwajowej, wiesz gdzie jest pętla tramwajowa, nie?
No wiem. No wiem, no wiem.
No, no to tam na murku pisał twój numerek, nie? To wiesz, ja też takie coś lubię, do tego tak postanowiłem zadzwonić do ciebie, nie?
No.
I jeszcze takie, czy w ogóle wiesz, lubisz tak w kakaoko dostać?
To znaczy chyba nie.
Czyli co wchodzi w grę?
No a co byś chciał?
No, zależy co masz do zaoferowania, ja płacę, nie?
A co byś chciał?
No, proszę?
Co byś chciał?
No, zależy co masz do zaoferowania, mówię.
Znaczy, co byś ty chciał?
No, co ja bym chciał, no wiesz, tak w kakaoko cię zapiąć.
Tylko tyle?
No w kakaoko tak nie wiem, chłopie, spuścić ci się na ryj, zlać ci się do nosa, żebyś to wciągnął.
No super. To przyjedź teraz.
Proszę?
Przyjedź teraz.
A dokładną twoją ulicę, bo tam tylko numer znalazłem, ale w ulicy nie mam.
A ile masz lat?
Proszę?
A ile masz lat? A ile masz lat?
30, równe 30.
No to przyjedź, jest na 12.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz, ja sobie zapiszę szybko, wiesz. Czekaj, znajdę tylko długopis. No dobra, możesz powiedzieć ulicę jeszcze raz.
12.
Jaka? Gwiezdna, tak?
Gwiezdna?
12.
Dobra, dzięki. A jeszcze takie jedno pytanie, nie? Czy, wiesz, wchodzi w grę coś takiego jak wylizanie stóp, spoconych jaj i dupki, wiesz, po wszystkim już.
Też.
No to powiem ci dobrze. No, a wiesz, co ci teraz powiem? Opie, taki frajer jak ty już nie ma życia, mam twój adres, człowieku. Pedałom wstęp wzbroniony w Polsce, rozumiesz to?
Teraz.
No kurwa, to co słyszałeś, jebać takich pedałów jak ty ludzi. Sprzedajesz się chuju za kasę i myślisz, że fajny jesteś.
Wiem, a skąd masz numer?
Skąd mam?
Już wiem, już wiem.
No człowieku, także dziękuję za ulicę.
Dupy.
Dobra, skąd on... Ej, skąd mógł... <laughs>